Sudety Pro. Witaj w regionie odkrywców historii.
Cześć, z tej strony Krzysztof Wojtas z Sudety Pro. W listopadzie 2023 roku ukazała się kolejna książka Krzysztofa Krzyżanowskiego zatytułowana Depozyt. Śledztwo w sprawie dziennika wojennego. To kolejna publikacja Krzysztofa dotycząca tematyki skarbowej wydana nakładem wydawnictwa Technol. Jako agencja Sudety Pro jesteśmy dumnym patronem medialnym książki, a 23 listopada w naszym punkcie, czyli w Sudeckiej Informacji Turystycznej w Kamiennej Górze, odbyło się spotkanie autorskie poświęcone nowej książce Krzysztofa. Z tej okazji zadałem autorowi kilka pytań dotyczących tajemnicy, którą badał, pracując nad swoją nową publikacją. Książka jest do nabycia m.in. w Sudeckiej Informacji Turystycznej w Kamiennej Górze. Zapraszam do przesłuchania rozmowy. Krzysztof, książka Depozyt. Śledztwo w sprawie dziennika wojennego jest już tutaj z nami. My jesteśmy w Kamiennej Górze, książka obok nas na stole. Książka opisuje Twoje śledztwo związane z dziennikiem wojennym. Na Dolnym Śląsku i w Polsce, a może nawet w Europie jest wiele różnych hipotez, wiele różnych opowiadań czy opowieści związanych z sprawami skarbów. Oczywiście jedną z najgłośniejszych, najbardziej medialnych to Złoty Pociąg, gdzieś tam Szczelina Jeleniogórska, którą też się zajmowałeś. A tym razem mowa o dzienniku wojennym i zająłeś się tą sprawą, badałeś ją. Dużo tych tematów, ale dlaczego podjąłeś się właśnie tego tematu?
Po pierwsze, sprzyjał temu czas. Akurat to był taki moment, kiedy sprawa Złotego Pociągu, przez ciebie wspomniana, już w zasadzie wygasła, już się nic ciekawego w Wałbrzychu nie działo. I nagle dowiaduję się o tym, że jest kolejna jakaś sensacyjna sprawa ze skarbami w tle. I tym razem ku mojemu zaskoczeniu pojawia się element, który zazwyczaj nie towarzyszy opowieściom skarbowym, mianowicie konkretny przedmiot, w tym przypadku księga, w której opisane mają być dość przedziwne rzeczy. Tak naprawdę te dwie rzeczy, to, że skończył się jeden duży, ciekawy temat skarbowy, czyli wspomniany Złoty Pociąg, i to, że istnieje jakiś konkretny przedmiot, który będzie można zbadać, poznać, zastanowić się, skąd on się wziął, to spowodowało, że od samego początku wiedziałem, że ta sprawa ma duży potencjał. Jeszcze wtedy wprawdzie nie myślałem o pisaniu książki, ale w zasadzie od samego początku zacząłem się tej sprawie przypatrywać, zbierać informacje, rozmawiać z ludźmi. Wiedziałem, że ta sprawa naprawdę to będzie sprawa wyjątkowa.
W którym momencie całej akcji badania tej sprawy stwierdziłeś, że to jest dobry moment na książkę i że napiszesz o tym? W którym momencie? Pytam o to, czy to już był ten moment, kiedy widziałeś ten dziennik, czy to jeszcze było przed? W którym momencie?
Myślę, że już po 2-3 tygodniach od momentu, kiedy sprawa ujrzała światło, może nie dzienne, ale tak trafiła do szerszej publiki, wiedziałem, że na pewno będzie mi dane opisać tą sprawę w jakiejś publikacji, czy to do czasopisma. Jeszcze, tak jak powiedziałem, nie myślałem wtedy o książce, ale wiedziałem, że dużo ciekawych rzeczy się w tej sprawie wydarzy.
Organizacja, która chwaliła się posiadaniem dziennika wojennego, zapowiadała, że będzie kolejne lokalizacje ze skarbami, z depozytami opisanymi w tym dzienniku, że będzie ujawniać. Więc siłą rzeczy wiedziałem, że to trochę potrwa i na pewno samo w sobie próba odkopania jakiegoś skarbu, na który przecież wszyscy czekamy, no będzie rozciągnięta w czasie. Więc wiedziałem, że temat będzie ciekawy, a decyzję o książce podjąłem chyba wtedy, kiedy minął już rok i sprawa dalej nie była całkowicie odarta z tajemniczości. Jeszcze dużo rzeczy było do zbadania. I chyba takim momentem przełomowym był taki moment, kiedy razem z Łukaszem Orlickim z miesięcznika Odkrywca zrobiliśmy takie malutkie wystąpienie na jednym z portali społecznościowych, gdzie zauważyliśmy, że zainteresowanie tym tematem jest bardzo duże. Może nie takie aż wielkie jak przy Złotym Pociągu, ale jednak ludzie byli bardzo tym zainteresowani. To jest jedna rzecz, ale zauważyliśmy, że bardzo dużo jest w tej sprawie takiej niewiedzy wśród ludzi, plotek, niesprawdzonych informacji. Więc wiedziałem, że ta sprawa się rozwinie w coś ciekawego i myślę, że to był ten moment, kiedy pierwszy raz pomyślałem o tym, że to się nadaje na opisanie w książce.
Promujmy razem region sudecki. Dołączając do grona naszych patronów na Patronite, wspierasz powstawanie kolejnych podcastów takich jak ten.
Nie chciałbym zdradzać szczegółów Twojej książki, bo chciałbym, żeby nasza rozmowa zachęciła do przeczytania Twojej książki. Natomiast faktem jest, że w związku ze sprawą Dziennika Wojennego działy się faktycznie prace eksploracyjne, czyli nazwijmy to prace odkopywania, szukania skarbów. Powiedz coś o tym.
Tak, od samego początku organizacja, która posiadała Dziennik Wojenny, dodajmy, że jest to fundacja, legalnie działająca fundacja z Opola, która się nazywa Śląski Pomost. Od samego początku ta organizacja zapowiadała podjęcie prac zgodnie z przepisami i tak rzeczywiście było, za każdym razem występowano o właściwe zezwolenia i do takich prac doszło w dwóch miejscach z różnym natężeniem. Jeden to pałac zwany też Zamkiem Roztoka, niedaleko Strzegomia, a drugie, chyba bardziej słynne, to miejscowość na Opolszczyźnie, Minkowskie, gdzie doszło już do naprawdę zaawansowanych prac ingerujących normalnie odkopywania, wykopywania powiedzmy takiej studni, która miała prowadzić tego depozytu. Ta sprawa była wyjątkowo ciekawa i taka, powiedziałbym, też kontrowersyjna, ponieważ tam dokonano oficjalnego zgłoszenia, że skarb już odnaleziono. No tylko trzeba go było odkopać. No, co było samo w sobie dość ciekawym posunięciem. W obu tych przypadkach, no o Pałacu w Roztoce to możemy powiedzieć, bo to taka wielka tajemnica nie jest, że tam badania się nie zakończyły niczym spektakularnym. Natomiast Minkowskie, no cóż, wykopano dość sporą dziurę i nawet na pewnej konferencji ogłoszono, że Wiertło na coś natrafiło. Co to było szczegółowo, to już odsyłam do książki, bo to naprawdę jest ciekawy wątek.
Czy sprawa Dziennika Wojennego została całkowicie przez ciebie wyjaśniona, czy są jeszcze jakieś wątki, które wymagają jeszcze czasu?
No cóż, najlepiej byłoby powiedzieć w ten sposób, że wszystkie wątki pojawiające się w tej sprawie zostały przeze mnie rozwiązane. Tak nie jest. Jest wiele rzeczy, które starałem się przybliżyć czytelnikowi, docierałem do różnego rodzaju dokumentów, ale ponieważ ja jestem tylko skromnym autorem książki non-fiction, nie jestem sądem ani prokuratorem, to pewnych rzeczy ustalić nie mogę, albo jest to niemożliwe. Pozostawiam to już do oceny czytelników, czy to, co ustaliłem, to, o czym rozmawiałem ze świadkami, czasami z osobami, które nie chciały zdradzić swojej tożsamości, czy to się układa w jeden logiczny obraz? Bo moim zdaniem tak. Oczywiście nie wszystkie pomniejsze wątki rozstrzygnąłem, ale też moim zdaniem jest to ciekawe, bo ta historia może się jeszcze powrócić w trochę zmienionym kształcie. No przypomnę tylko, że 11 miało być lokalizacji ze skarbami, a na razie dwie czy trzy może, patrząc pod pewnym kątem, czy trzy z nich zostały odrobinkę odsłonięte. No więc zawsze jest jeszcze szansa, że ta sprawa powróci w nowej odsłonie.
Sudety Pro to platforma internetowa, na której znajdziesz sudeckie aktualności historyczno-turystyczne, przewodniki dźwiękowe po sudeckich miejscowościach, artykuły, podcasty o historii regionu, sklep online oraz zapowiedzi spacerów historycznych Sudety Pro.
No właśnie, chciałem zapytać o wątki typowo sudeckie, ponieważ w trakcie pracy nad tą książką, nad tą sprawą trafiłeś też w okolice Jeleniej Góry.
Tak, wspomniane lokalizacje, gdzie miały być ukryte skarby, były rozrzucone głównie na Dolnym Śląsku, czy miały być położone na Dolnym Śląsku. Więc tak, w pewnym momencie pracy nad tą książką starałem się zweryfikować jedno z takich miejsc, które było podawane przez przedstawicieli fundacji. Pomimo tego, że ja jestem z natury dość sceptyczny, to był taki moment, że postanowiłem wykorzystać wakacyjną pogodę i ruszyłem tropem pewnego miejsca. I powiem szczerze, wybierałem się tam nastawiony, tak jak powiedziałem, sceptycznie i na miejscu okazało się, ku mojemu zdziwieniu, że dana lokalizacja idealnie pasuje na to, żeby coś ukrywać. No, nie jestem specem od ukrywania niemieckich skarbów, ale gdybym miał się zastanawiać i wybierać takie miejsce, to to miejsce rzeczywiście w okolicach Jeleniej Góry, w okolicach rzeki, to miejsce nadawało się idealnie na ukrywanie czegokolwiek. Sam byłem tym faktem zdziwiony.
Jeszcze w sprawę, to zawsze dodaje takiego rozmachu skarbowym tematom, W sprawę były zaangażowane, powiedzmy, służby państwowe, bo one formalnie wiedziały o tych działaniach. Proszę Ciebie o komentarz, czy i w jakim stopniu rząd polski, czy służby polskie były zaangażowane w tą sprawę?
Tak, rzeczywiście tak było. Troszeczkę podobnie jak w przypadku sprawy Złotego Pociągu, przedstawiciele fundacji zgłaszali się z wnioskami i różnego rodzaju pismami do władz państwowych, konkretnie do ministerstwa, które zajmuje się dziełami sztuki, pisząc wprost, że posiadają niezwykły dokument i z prośbą o pomoc. Ja próbowałem ustalić wymianę tej korespondencji, dotarłem do znacznej jej części i przedstawiam ją w książce, o tym, jak wyglądała ta wymiana informacji między fundacją, która posiadała ten cenny dokument, a urzędnikami, którzy moim zdaniem podchodzili do tej sprawy bardzo ostrożnie, a to dlatego, że występował taki jeszcze syndrom pozłotopociągowy, jeśli się tak mogę wyrazić, czyli część urzędników była wyczulona na tego rodzaju sprawy, które w przypadku Wałbrzycha nie zakończyły się niczym spektakularnym i można też powiedzieć, że wprowadziły nasze władze państwowe w błąd. Natomiast na pewnym etapie urzędy państwowe, można powiedzieć, poddały się, dlatego że nie uzyskały informacji zwrotnej od posiadacza dziennika. Ja byłem uparty, jeździłem tam i cierpliwy. Jeździłem tam do panów z Opola, spotykałem się z nimi i wydaje mi się, że udało mi się wyciągnąć więcej informacji niż te, które były przekazane do polskich urzędów.
Sprawdź więcej naszych podcastów, wejdź na Sudety Pro.
A co z tym alarmem przeciwpożarowym w Książu? Czy za tym stoi jakaś teoria spiskowa?
To jest niezwykła historia, opisuję ją w jednym z rozdziałów, bo rzeczywiście na jednym z kluczowych spotkań w sprawie Dziennika Wojennego, kiedy tak naprawdę pokazywano publicznie niektóre ze stron z tego dokumentu, wydarzyła się dość niecodzienna rzecz, mianowicie przebieg tego spotkania został zakłócony przez niespodziewany alarm pożarowy. To wszystko zależy od tego, w jaką część rzeczywistości chcemy wierzyć, bo albo lubimy teorie spiskowe, no to oczywiście ten alarm uruchomili strażnicy, to wiadomo, którzy chcieli przeszkodzić w tym, żeby prawda wyszła na jaw, albo możemy być pragmatyczni, no ale ten pragmatyzm jest taki strasznie nudny, no że po prostu był jakiś kłopot z dymem i się ten alarm uruchomił. Próbowałem tą sprawę rozwiązać, odpowiedzi uzyskałem dokładnie tyle, ile osób pytałem o to. Ale fakt jest taki, ja byłem na tym spotkaniu, rzeczywiście taki alarm był i to spotkanie zostało przerwane. Już jakby nie wróciliśmy do tego samego punktu programu, który był naprawdę bardzo ciekawy. Bardzo zabawna historia opisana w książce, która też miała potem swój dalszy ciąg, bo miałem okazję pytać przedstawicieli fundacji, co oni na ten temat myślą i odpowiedzi, muszę powiedzieć, były dość oryginalne.
Dziękuję Ci w takim razie za rozmowę na temat książki. Życzę Ci, żeby ona znalazła wielu świadomych i ciekawych sprawą czytelników i życzę powodzenia w kolejnych śledztwach dziennikarskich, bo jesteś kojarzony jako dziennikarz, który tutaj naprawdę rozwiązuje kolejne znane sprawy. I dziennik wojenny, ale też Szczelina Jeleniogórska to jest coś, co masz na swoim koncie w kontekście rozwiązania całej zagadki, wielkiej legendy.
Mam nadzieję, że takie sprawy będą się pojawiać, bo w tym się czuję dobry, więc muszę mieć ciągle jakieś wyzwania pisarskie.
Dziękuję.
Sudety Pro. Witaj w regionie odkrywców historii.